Witajcie kochani na kanale Pogotowie Modowe GK. Jest sobota, ja mam dzień wolny i dzisiaj postanowiłam robić to, co mi najbardziej sprawia przyjemność. Więc wybieram się do butiku, który naprawdę lubię. I naprawdę Wy musicie zobaczyć, jaki tam jest świetny towarek, bo szkoda by było, gdybyście go nie ocenili. Będę tylko przymierzać sukienki, ale możecie tam zauważyć, że mam buty, torebki, naszyjniki, łańcuszki. Wszystko to jest właśnie z tego sklepu. Więc możemy w tym sklepie ubrać się od A do Z. Więc miłego oglądania. Ja na pewno spędzę mile ten czas. Do zobaczenia. Moja pierwsza stylizacja to pudrowy róż w całej okazałości. Długa sukienka z dzianiny, z rozporkami na bokach. Zda egzamin na ciepłe dni i chłodniejsze. Do tego pikowana kurteczka z kapturem. Elementy ozdobne to złoty zegarek, naszyjnik i złote buty w ażurowym wzorze. A najbardziej lubię tą torbę, którą możemy nosić na dwa sposoby. Sportowa sukienka, która przypomina męską bluzę. Taka bluza, kochane, zatuszuje wszystko. Do przełamania sportowego stylu dodałam szpilki, czoker i czarną torbę.
Ta sukienka z wełny jest totalnie w moim stylu. Ma kieszenie, dekolt w serek, a największym problemem było wybrać kolor, który lepszy. Do tego torba, sandałki i złoty naszyjnik, który optycznie wydłuży nam sylwetkę. A teraz czas na metaliczny błysk. Sukienka jest lekka, wygodna i efektowna. Do takiej sukienki nie trzeba mieć wiele dodatków. Lecz i tu wyszedł problem wybrania koloru. Jeśli już wiemy, jaki kolor nam odpowiada, wybieramy buty, torbę, na pewno będziemy wyglądać pięknie. Idzie lato i biała płócienna sukienka będzie rewelacyjna dla każdej z nas. Podkreśli letnią opaleniznę, a haft na falbanie dodaje uroku tej sukience. Do tego skórzane szare kozaki. Ja już je mam w swojej kolekcji i mogę za nie ręczyć. Są super wygodne. Do tego skórzana torba na ramię i cała stylizacja gotowa.
Jak wiecie, w tym sezonie kwiaty są modne, a więc jest sukienka maxi w kwiaty. Buty zostały te same, bo są wygodne. Jak wcześniej wspomniałam, muszę przyznać, że w tym sklepie jest ogrom dodatków, co możecie zobaczyć. A pani Gosia zapewne świetnie Wam doradzi. Dziewczęca sukienka o hiszpańskim dekolcie z falbanką w odcieniach pastelowych. Do niej super pasuje długi sweterek i zwariowane adidasy z kokardkami.
Sukienka o podobnym kroju, co poprzednia, lecz w grochy. Do tego szare baletki z kokardkami oraz torba w pasujących kolorach. Kochani, muszę Wam polecić ten sklep. Ja przymierzałam tylko sukienki. Ale oczywiście jest tam wszystko. I Wy znajdziecie swoją sukienkę. Witajcie kochani ponownie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten czas. Jak widzicie, jestem w nowej sukience, ale to nie jedyna nowa moja sukienka. Jest też sukienka błękitna z wełenki. Was zachęcam do polubienia strony tego sklepu, czyli La Moda. A mój kanał subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa!